Ale tak zapierdalaj,
Nagrywam was, poczekaj, bo to jest parodia przez Kielce, nie?
To jest parada przez
To jest taka parada, tak, parodia. Patrzmy na Binia, Biniu, pokaż twarz. Żyjesz jeszcze dzisiaj czy nie?
ale przejebany.
Przejebane, czemu? Dopiero 12, a tutaj mamy Davida. David oczywiście, get your rap, pump it up! O kurwa, telefon wyleciał.
Got Pampera.
Ale dajmy radę. Tam ludzie idą, niech będzie, żeby było w tle. Kwiaciarnię mamy. Ej, chodzi Biniu!
Biniu, come on!
Leci nasz Biniu, leci. On, oto właśnie to jest on.
Gwiazda imprezy.
Jezu, ale przejebany. Wyobraź sobie pani.
No nie!
Zimno?
David, powiedz coś do
Gdzie?
Nie?
kamery, żeby było fajniej.
Pozdrawiam Agnieszkę.
Oj, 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 nikogo innego, nas nie pozdrowisz.
Proszę panią, skarpetki są ja pierdolę.
Ale nie, was to kocham, nie?
Proszę panią, jestem tak w ogóle zbulwersowany całą tą sytuacją, że
Oj,
Czemu?
no jak można chodzić bez butów po mieście?
No ja nie wiem, no masz buty w ręku, to może założyć w sumie.
Ale proszę panią, jak założę buty, to pierdolę, buty w szłoku, brudzę je. No i wtedy
No.
La, la, la.
wie panią tą, bo wymyślili jakieś juwenalia. Picie, no
A to nie przychodzi.
Chuj wie po co, chuj wie po co to?
i powiem pani, że ostatni raz w życiu przyszedł.
Aha.
Pierwszy i ostatni.
A na którym roku jest pan?
Na pierwszy.
A, no to jeszcze 4 lata.
Jeszcze tylko 4 lata takiego kurwa
Jak
Chodzenia.
szaleństwa.
Czekaj, na tym, na Akademii Kupiano czy tam.
Ja stary to nie chodzi i wszystko pięknie, łatwo jakby było.
No dobra, ja zaraz będę, bo muszę się przebrać, bo wiesz, trochę zmokłem. Deszcz pada tu przy rynku.
No,
Już jestem koło tutaj pogotowia.